Nie mam przyjaciółki. No mam rodzinę, kochane ciotki, dobry dom. No, z pozoru to nie brakuje mi niczego. No, poza tą jedną przyjaciółką. Stąd ten dziennik. Aby to wyobrażenie długo wyczekiwanej przyjaciółki powiększyć jeszcze w mojej fantazji. Ja nie chcę tak po prostu, jak każdy inny, zapisywać w tym dzienniku faktów, ale chcę, aby sam był tą przyjaciółką.
To jest wyjątkowy projekt. Fundacja Anny Frank w Bazylei nam jako jedynym udzieliła takiej zgody. I jest to projekt, proszę pamiętać, edukacyjny, czyli nauczyciel, który przyjdzie na spektakl ze swoją młodzieżą, dostanie od nas bezpłatne materiały na lekcje, na lekcje języka polskiego, historii, wiedzy o społeczeństwie, wiedzy o kulturze i będzie mógł wykorzystać ten materiał na swoich lekcjach, opowiadając o Holokauście, ale nieco innym językiem.
Ustawy antyżydowskie następowały jedna po drugiej i nasza wolność została bardzo ograniczona.
Dotykamy bardzo ważnego tematu, tematu Holokaustu, ale mówimy głosem młodego człowieka. Proszę pamiętać, że młody człowiek, który będzie oglądał ten spektakl, ma chip wszczepiony pod skórę, wyczuwa obłudę i fałsz. Ja coś o tym wiem, ponieważ od wielu lat prowadzę teatry na terenie Warszawy i znam młodych ludzi na tyle, by wiedzieć, jakim językiem do nich mówić, by tekst, który chcemy przekazać ze sceny, trafił, zakiełkował, zaowocował. Anna Frank jest pod tym względem genialną postacią. Jej siłą jest prawda.
Żydzi muszą nosić gwiazdę Dawida! Żydzi muszą oddać swoje rowery! Wiadomo, że nie, nie możemy poczuć tego, co mogła poczuć Anna, tak? Nie żyjemy w czasach wojny, zagłady czy, czy jakiegoś skrajnego ubóstwa. Nie mamy takich, takich rzeczy, więc y, to, co ja mogłam jedynie zrobić, to mogłam przeczytać książkę kilkakrotnie, zastanawiać się nad tym, co ona mogła poczuć i pomyśleć sobie nad rzeczami strasznymi, które albo mi się przytrafiły, albo mogłyby mi się przytrafić.
I się po prostu w to bardzo mocno wkręcić, że tak powiem kolokwialnie. To wtedy, to wtedy jakoś tak działa, że można, myślę, że próbować jakby to wszystko przedstawić. Żydom nie wolno do tramwaju. Żydom nie wolno do auta, także do prywatnego. Żydom nie wolno przebywać w kinach, teatrach, ani innych miejscach służących rozrywce.
To jest historia dziewczyny, której, która miała dobre życie, kochającą rodzinę, niczego jej nie brakowało i z dnia na dzień została wrzucona w koszmar wojny, tak jak miliony innych ludzi. I okazała się silniejsza od bardzo wielu ludzi, których znam dzisiaj. Ode mnie osobiście pewnie też.
Spektakl podobał mi się bardzo, a gra aktorska była wspaniała, świetnie przekazane emocje.
Yy, jakbym miał komuś polecić, na pewno bym to zrobił i na pewno to zrobię w przyszłości.
Żydzi mogą robić zakupy tylko od godziny piętnastej do siedemnastej. Żydzi mogą chodzić tylko do żydowskiego fryzjera.
To był spektakl właściwie przede wszystkim o życiu i ta perspektywa wojenna zupełnie jakby przekazana w taki sposób odwrotny. Myślę, że teraz do współczesnej młodzieży dużo bardziej przemawia. Zresztą to jest taki spektakl, który zawsze przemawiał, zawsze był cenny, ważny i był grany wielokrotnie w różnych krajach na świecie i, i jakby on jest cały czas dla nas współczesnych ważny, jak w ogóle cała literatura wojenna. Tylko że tutaj jest mało martyrologii, więcej tej radości, afirmacji życia tak naprawdę w tym cierpieniu, które spotyka główną bohaterkę.